Nie taki czad, jak masz ChAD. Hej! Jak widać, mam nowy mikrofon, taki bardziej profesjonalny. Właśnie ten od kumpla, o którym mówiłam. Jak będziemy razem nagrywać, to będziemy używać innego mikrofonu, bo ten byłby niewygodny, żeby tak się nim wymieniać. Mam jeszcze sferyczny. I teraz tak. Zapraszam Was na trzeci odcinek dotyczący dwubiegunówki. W tym odcinku Mayyira będzie opowiadać o ogólnie o ludziach, jak wyglądały jej relacje, jak się tam zmieniały przez jej epizody, jak ludzie mogą jej pomóc, jak mogą zaszkodzić. Podzieli się kilkoma radami, no i chyba tyle. Zapraszam. Jeszcze tylko dodam, że tu na dole macie linki dotyczące właśnie dwubiegunówki. No i tyle. Wiecie co? Chyba muszę osobno nagrywać dźwięk, a osobno obraz, bo jednak ten soft do nagrywania z kamerki to chyba psuje jakość. Były jeszcze pytania o, o jakieś rady na twoim przykładzie, jak, jakbyś mogła rozpoznać epizod, że po czym byś poznała, że zaczyna się mania albo że zaczyna się depresja?
Muszę przyznać, że mi depresję może łatwiej, bo po prostu czuję się smutniejsza i to może widać po mnie, bo znaczy zależy kto.
Mm.
Znajomi moi bliscy rozpoznają, jak mam gorszy humor. E, po prostu widać to. No ja no, nie wiem, ciężko mi to powiedzieć. W samej rozmowie mogę na przykład mieć coraz bardziej czarny humor.
Mm.
E, mo-, po moich memach to widać na pewno, że są coraz bardziej czarniejsze.
No, tak.
E, ale dużo razy usłyszałam od nieznajomych, że właśnie się dziwią, bo po mnie to nie widać.
Mm. Mm.
No bo się zawsze uśmiecham.
No ja, ja też takie rzeczy słyszałam.
Ja się staram bardzo uśmiechać, bo ja mam stres, a nawet śmiech, że jak płaczę, to też się śmieję często.
Mm.
Eee, teraz się stresuję i się uśmiecham, jak widać. Piękny uśmiech, nie?
No.
<laughs> Eee, szczerze mówiąc, ja sama mam z tym problem, zwłaszcza jeśli chodzi o hipomanię, no bo hipomania i mania, e, początki tego, to masz po prostu takie uczucie, że jesteś szczęśliwa i masz takie pozorne myślenie, że tak się, że mi przeszło, że mam remisję, że tak powinnam się czuć, że tak się wszyscy czują i mi osobiście jest ciężko, e, pod-, ja nie, nie, ciężko mi to sprawdzić.
Że ci przeszło, tak? Mm. Mm.
E, ja po prostu staram się zbytnio nie ekscytować i nie bodźcować zbytnio, raczej chodzić ze, na spotkania ze znajomymi, których już znam i się nie, e, nie stresuję, bo często mam, e, takie, jak się stresuję, to też może ze stresu mi wyjść właśnie mania.
Mm. Mm. Mm.
Ech,
Po prostu z nadmiaru emocji. Mm.
nadmiaru emocji, dokładnie. Na pewno moi znajomi mogą zauważyć zmiany po prostu w zachowaniu, bo ja jestem zupełnie inną osobą często.
Mm. Mm.
Zaczynam być wredna dla innych ludzi i zaczynam w ogóle mówić z obcymi ludźmi, gdzie zupełnie jak ja, ja się boję, uciekam do łazienek, jak widzę obcych ludzi.
Mm. Mm.
<laughs> No to jest ciężkie.
A czy u ciebie jak wchodzi mania, to, to się tak dzieje gwałtownie, czy na przykład na początku jest tylko lekko lepszy humor, a potem tak coraz bardziej? Jak to u ciebie wygląda?
Różnie, różnie.
Mm.
Czasami może po prostu najpierw być hipomania i potem wejść w to mania.
Mm.
Ale często ze stresu właśnie, albo jak zaczynam na imprezy łazić, to po prostu się rozpoczynam, jak się nabuzuję, nabuzuję, to wchodzi mi tak pstryczek i jestem.
Mm. Mm.
<laughs> Więc ciężko. I yy, dlatego mi ciężko było kiedyś zapanować nad tym. Dopiero teraz, jak zaczynam bardziej czytać, wiem, że muszę się uspokajać, mniej bodźcować, jak czuję, że się za bardzo ekscytuję, no, no
Mm. To się uspokajasz, tak?
tak. Dokładnie.
Mm. To teraz to wszystko, tak? Z tych rad, jak rozpoznać, to w sumie nie było za dużo, bo jeszcze...
Bo sama nie wiem, bo sama nie wiem do końca, często mi jest ciężko rozpoznać, kiedy to się zaczyna i przez to no, nie panuję do końca też nad tym, dopiero niedawno zaczęłam się leczyć, więc no druga, długa droga przede mną.
Mm. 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 No. To teraz o ludziach porozmawiamy i o relacjach. Może jak ludzie reagowali na twoje epizody, i depresyjne, i maniakalne?
Eee, na depresję no ciężko mi jest, różnie bardzo, różnie. Ktoś potrafił mi powiedzieć, że jestem głupia, bo się tnę.
Mm.
Ktoś mi powiedział, że powinnam poćwiczyć.
A, czyli takie klasyczne teksty. Idź pobiegać, to ci przejdzie.
Takie teksty, albo że jestem za młoda, mam za mało problemów, przecież dobrze mi idzie.
Mm. Czyli raczej się spotykałaś ze złymi reakcjami, tak?
U moich znajomych obecnie, wszyscy znajomi, z którymi dalej się przyjaźnię i mam bardzo wiele lat, byli bardzo wspierający i po prostu czułam od nich dużo takiego miłości i za to jestem bardzo im wdzięczna.
Mm.
Yy, Czyli u takich najbliższych znajomych jednak były dobre.
Mm.
Jednak starali się mi, mnie wesprzeć, w gorszych momentach potrafili do mnie przyjechać. Ewe też kiedyś do mnie przyjechała.
Mm.
Więc za to jestem naprawdę yy, wdzięczna, że mam takich dobrych znajomych. Bo dzięki nim może jestem tutaj dalej. <laughs> A na manię dużo, na szczęście, jak jestem w takim spokojnym dosyć środowisku, które znam, to tę manię mam rzadziej, ale dlatego nowi ludzie, nowo poznani, często ich tracę, a ci, których mam już długo, to się przyzwyczajają.
Mm.
Mówią mi tylko później, że potrafisz czasami być wredna.
Mm.
<laughs> Ale to zazwyczaj nie dla nich właśnie.
Mm.
Najlepsze jest to, że dla moich znajomych, które mam, to nie bywam wredna, taka mocno wtedy.
Czyli jak masz manię, to bardziej dla obcych jesteś wredna.
Tak, wtedy mogę być, być bardziej taka, wiesz, że e, siadamy sobie na kolankach z dziewczynami, wiesz, taka bardziej och, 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 ach, nie?
Mhm. Mhm. No.
Czyli bardziej być taka mm, spontaniczna, e, ale wredna jestem dla innych.
Mhm.
I jak ktoś jest wredny dla moich znajomych, to wtedy mam ochotę się od razu rzucić na tą osobę.
Mhm. No, czyli tak odpalasz się od razu.
Tak. E, dlatego jak ktoś jest, jak ktoś jest mi bliski, to raczej w miarę e, ten, gorzej jak z rodzicami było, bo raz pamiętam, tak naprzeklinałam na mamę.
Mm.
Potrafiłam wtedy bardzo łatwo wpadać w gniew, nie? Więc tak wykurwiłam.
Mm.
Uh, uh, uh. Z rodzicami miałam gorsze relacje.
Mm.
Ja się cały czas z nimi kłóciłam, bo oni nie, no, nie potrafili zbytnio.
No nie wiedzieli, jak się zachować, tak?
Nie wiedzieli, nie wiedzieli, jak się zachować, no i no, nie mieli takiej edukacji po prostu, nie?
Mhm. Mm. Mm, a czy któryś z epizodów wpłynął negatywnie lub pozytywnie na jakąś relację, że na przykład jakaś się poprawiła albo pogorszyła przez to, że miałaś epizod?
Eee, maniakalna, no to straciłam strasznie dużo nowych znajomych.
Mm.
Mojego byłego pewnie straciłam. Mm. Eee, więc no maniakalizm na pewno mi nie pomaga na zdobywaniu przyjaciół.
Mm.
Eee, dzięki depresji znalazłam e, wspólny język Ewe, <laughs> więc może depresja mi pomogła chociaż w tym. <laughs> Eee, no właśnie.
No od tego się w sumie zaczęło. Od takich rozmów depresyjnych.
<laughs> Ale zawsze coś, nie?
No.
<laughs> Zawsze jakiś początek. Eee, ale jednak głównie na minus. Głównie na minus jednak więcej znajomych straciłam przez moje te epizody.
Mm. A przez depresję kogoś straciłaś też, czy tylko przez manię?
Mm, znajome w liceum, tak. Zdarzyło się, że ktoś mi powiedział, jedna koleżanka, którą tam e, się długo już przyjaźniłam, powiedziała mi, że ja ciągle narzekam, jestem ciągle smutna, że ona ma dość tego i po prostu się wyłączyła.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Czyli przez depresję też niestety potrafiłam stracić znajomych.
Mm. A teraz będzie pytanie, na które już częściowo odpowiedziałaś. E, czy epizody wpływały na to, jak traktujesz ludzi? To mówiłaś o tym, że byłaś wredna w manii, ale czy coś jeszcze było?
E, tak.
Eee, łatwiej też poznawałam ludzi, nie? W sensie, że byłam wredna, potrafiłam być wredna dla obcych, jak mnie wkurwili.
Mhm. Mhm. No.
Ale też łatwiej mi się gadało z innymi, nawiązywałam więcej kontaktów, więcej znajomości, od razu miałam milion znajomych, łaziłam ciągle na imprezy, bo łatwiej było mi zapoznawać ludzi, żeby z nimi chodzić na imprezy.
Mhm. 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 Mhm.
Eee, czyli tak, łatwiej mi się dogadywało, ale też łatwiej byłam, no mówię, agresywna, nie?
Mhm.
A w depresji tak, no przede wszystkim się bardziej boję ludzi. Eee, nie lubię z nimi rozmawiać, wycofuję się, wycofuję się zupełnie, mało się uspołeczniam, raczej staram się trzymać bliższych znajomych, e, których już trochę znam, e, a nie tak się rzucać na nowe, bo nowe jest stresujące.
Czyli bardziej się wycofujesz wtedy, tak? Mhm. Mhm.
Dlatego mogę e, czasami bardzo późno odpowiadać na wasze wiadomości, ponieważ się was boję, <laughs> bo was nie znam.
Mhm. Więc nie męczcie za bardzo Mayyiry wiadomościami, żeby nie stresować. E, to jeszcze jak chodzi o ludzi, to może po czym inna osoba mogłaby rozpoznać, że jesteś w depresji albo w manii, tak jak myślisz? No bo jeśli ty nie zauważysz, że jesteś w manii, to na co inni ludzie mają zwracać uwagę w twoim wypadku, żeby móc ci powiedzieć odpowiednio szybko, że zaraz będziesz miała manię?
Skoro ja nie zauważam, to ciężko mi powiedzieć, jak inni mają zauważać.
A no w sumie. A na przykład taka nagła zmiana nastroju, że nagle zaczynasz być rozgadana, wesoła, tak dalej, to to może być taki sygnał, tak?
Eee, nie, ja tak czasami mam, jak jestem wśród moich bliskich znajomych, to...
Czy... Mhm.
Bo ja też jestem ekstrawertykiem.
A, czyli to, to też ci się włącza. Mhm.
Jestem też ekstrawertykiem, więc jak jestem...
No, czyli tak jak masz zaufanych ludzi, to, to się otwierasz.
Tak, tak. Jak jest, mam zaufanych ludzi, to się otwieram, więc takie raczej nie, bo zresztą e, pewnie widziałaś też, jak na moich rodzinach się zachowywałam ze znajomymi.
Mhm. No to tak. No.
Więc no, jak jest, mam wśród, jestem wśród swoich, wszystkich znam, to się czuję komfortowo, to dalej jestem taka rozgadana.
Mhm. Mhm.
Eee, więc bardziej właśnie jak na przykład będzie, zaczyna być wredna dla obcych, to może być jakiś wskaźnik, że mogę mieć...
Mhm. Mhm.
Eee, to nie tak, że ja nigdy nie jestem wredna dla obcych. Ktoś mnie może naprawdę zdenerwować.
Mhm.
Eee, na przykład w tym momencie, kiedy ktoś coś robi mo- mojemu znajomemu, to mogę po- postarać się go bronić, nie?
Mhm. Mhm.
Ale wtedy, ale nie w taki mocny sposób, nie wiem jak to określić.
Mhm. Że taki mniej agresywny po prostu, no.
Mniej agresywny, tak. Ale depresję... Mm, ja mam głównie depresję <laughs> prawie cały czas, więc ciężko mi powiedzieć.
Mhm.
Nie wiem, czy odróżnią to od mojego normalnego <laughs> zachowania.
Eee, więc na pewno jestem cichsza, mniej chodzę na imprezy, mniej się spotykam z ludźmi, bardziej nerdzę w komputer albo leżę sobie w łóżku.
Mm. Mm. No.
<laughs> Czyli mniej tak też e, bardziej ignoruję wiadomości, mniej piszę, e, mniej memów wpuszczam.
Mm. Mm. Mm.
Od razu ludzie do mnie piszą: Mayyira, e, co się stało? Co się stało? Wszystko w porządku z tobą? Nie, nie ma memów. <laughs> Więc o potem można też rozpoznać.
No. E, dobrze, a jakie zachowania innych osób e, pogarszają sprawę? Czyli na przykład jak masz manię, to jakie zachowania innych sprawią, że będzie ci gorzej? Czyli na przykład twoja mania się nasili, albo że po prostu będziesz się gorzej czuła.
Można przerwę, muszę się napić.
Spoko.
Bo muszę...
To które zachowania innych osób pogarszają twój stan w epizodach? Że na przykład masz manię i jak ktoś się zachowuje w jakiś sposób, to ta mania przez to jest silniejsza, albo właśnie po prostu gorzej się czujesz.
Uspokój się. Uspokój się chyba w każdej sytuacji.
No, czyli jak ktoś ci walnie takim tekstem, to od razu podburzasz się.
Tak, nie można, tak, uspokój się. Coś tam, zachowujesz się jak wariat. E,
No takie teksty mnie też triggerują w sumie, więc to, to się nawet nie dziwię.
tak. Przesadzasz. E, mm, no ogólnie ze mną powinno się to obchodzić jak z dzieckiem z A D H D, tak trochę sorry, ale takim takim stereotypowym dzieckiem z A D H D, nie takim <laughs> prawdziwym.
Mm. <laughs> Mm.
<laughs>
<laughs> O nie, nie jestem prawdziwa. <laughs>
Nie, w sensie, wiesz, o co mi chodzi, że jest ten stereotyp takiego nabuzowanego, energicznego chłopca.
No wiem, wiem. No, tak, wiem, że... No wiem właśnie. Większość ludzi kojarzy, no większość ludzi kojarzy A D H D właśnie, że tak, mały chłopiec nie umie usiedzieć na lekcji, cały czas się wierci, biega, wychodzi z klasy i hałasuje.
Tak. Tak. Tak, tak, tak. Chodzi mi te, o ten stereotyp, to właśnie trzeba mnie traktować jak taki stereotyp.
No to, no. Mm.
No, no spokojnie, uspokajać. Najlepiej by było jakoś namówić, że o, chodź, tam będzie fajniej, pójdziemy tam, i, a tak naprawdę doprowadzić mnie do domu.
Mm. No.
<laughs> Ale jak już naprawdę przesadzam i y, jestem agresywna, to teoretycznie powinno się do szpitala zadzwonić.
No, no tak, bo w takim stanie maniakalnym to się zagraża i sobie, i innym też, nie?
Tak, tak.
Więc to powinno właśnie być hospitalizacja. A poza takimi tekstami innych ludzi to jakieś konkretne zachowania, na przykład, no domyślam się, że jak masz manię i ktoś będzie ci dawał alkohol, no to ci się pogorszy, nie? A jakieś inne jeszcze zachowania.
No tak, takie ze mną się nie napijesz.
Mm.
<laughs> e,
A jakieś właśnie poza tekstami to jakieś zachowania typu jak na przykład dawanie ci alkoholu. Może jest coś jeszcze, co by sprawiło, że ci się pogorszy. Jakieś zachowania innych ludzi.
mm, olewanie mnie, jak się tak zachowuje, to mnie jeszcze bardziej rozjusza.
Mm. Mm.
Tak jak mówiłam, że jak nie zwracał na mnie tamten kolega uwagi, to wyrwałam mu kolczyka, no ale...
Mm.
Ech, Wybie- zapraszanie mnie na te imprezy dalej, pomimo że się tak zachowuję.
Mm. No, no bo wtedy chodzisz na więcej imprez i jeszcze bardziej się nakręcasz, nie?
Mhm. Mm, ekscytowanie mnie po prostu czymś, no taki typu chodź, będzie super, ohohoho, idziemy, zajebiście będzie, no weź, no.
Mm. No.
Yy, tak, tak, tak.
No i to już tak nakręca wtedy. Czyli najlepiej podejść spokojnie po prostu. Jak masz manię, to proponować spokojne aktywności.
Spokojnie, właśnie takie, tak, spokojni ludzie mnie uspokajają, dlatego większość moich znajomych to introwertycy.
No. Mm. No, na przykład ja.
<laughs> Tak, właśnie jak jest taki spokój, to ja się czuję wtedy najbardziej komfortowo.
Mm.
Bo się uspokajam też trochę.
Mm. Bo tak przyjmujesz po prostu stan innych ludzi, tak? Że jak ktoś jest taki, o, to też się taka robisz, a jak ktoś jest spokojny, to tak się uspokajasz.
Może nie tak, może nie do końca, bo to nie trwa tak od razu, nie?
Mm. No tak.
Ale łatwiej mi wtedy namówić do, yy, wiesz, że tak, ale też takim, wiesz, nie do końca takim spokojem, wiesz, że będziemy, usiądziemy, bo ja sobie, bo ja jesteś nudna, idę sobie, nie?
Mhm. Mm. No.
Tylko takie, chodź tam dziecko, będzie fajnie, pobawimy się w placu, na placu zabaw.
No. Pozjeżdżamy sobie na zjeżdżalni, no.
To jakby ktoś mi zaproponował, jakby ktoś mi zaproponował wtedy plac zabaw, to ja bym od razu na plac zabaw poszła, na pewno.
Mm.
Więc po, naprawdę, dosłownie jak z dzieckiem. <laughs>
Tylko wtedy byś miała za dużo ekscytacji, jakbyś tam na karuzeli się kręciła. Chyba że właśnie jakiś trzeba...
Nie, bym, bym, bym mi się zakręciła w głowie i bym zemdlała chyba, bo ja pewnie tak mi się zakręciła z tym moim chorobą lokomocyjną, żebym tam zemdlała.
Mm. Mm. Mm.
<laughs>
A jak z depresją? Czy mm, jakie zachowania ludzi cię dołują jeszcze bardziej, kiedy masz depresję?
Eee, olewanie, znaczy w sensie takie, choro- e, depresja to nie choroba, że to jest udawane, że przesadzasz, no to już to, o czym w sumie mówiłam, że te teksty ludzi, e, że jesteś głupia, że w ogóle ten, albo w ogóle ja te, że nie tylko ty masz problemy.
Mm. No, żeby iść pobiegać i tak dalej. Mm. No. Mm. No, czyli takie umniejszanie po prostu twoich problemów, unieważnianie emocji.
No, tak, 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 dokładnie. I to nie chodzi o to, że ja nie rozumiem, że ktoś ma inne też problemy, tylko moim zdaniem każdy problem każdego jest ważny.
Mm. No tylko po prostu to... No tak, to co to zmienia, że ktoś ma inny problem?
O to chodzi.
No ty masz też problem, nie? No to tak jak komuś powiedzieć, nie wiem, komuś bez nogi powiedzieć, a co ty narzekasz, ktoś inny nie ma obu nóg. No to, to jest tak samo, nie?
Tak, dokładnie.
No nie powinno się tak porównywać po prostu problemów różnych ludzi. Wszystkie są tak samo ważne, no. I jeszcze, co można zrobić dla ciebie, jak masz depresję? Co, co ci pomaga wtedy, jak inni bliscy coś robią?
Mm, po prostu być tak naprawdę.
Mm.
E, pisać do mnie, pomimo że tak się zachowuję. No ja nie, nie wymagam sporo poza po prostu obecnością. Jak ktoś jest i wiem, że mam kogoś, to zawsze jest mi lepiej niż jak się czuję, że jestem sama, e, to się czuję, że po prostu nie mam dla kogo żyć, nie?
Mm. Mm. Mm.
A zawsze jakaś, jakiś powód do życia jest po prostu mile wskazany.
Mm.
Mm, dobra, no to skończyła nam się tutaj lista pytań ogólnie z tej ściągawki. Yy, wszystkie, tu były wszystkie pytania ogólnie od ludzi z Instagrama, od ludzi z naszej strony i od ludzi z grupy. Ym, I teraz jeszcze może chciałabyś coś jeszcze od siebie dodać? Coś, czego tutaj nie mówiliśmy.
Nie. <laughs> Mówiłam, że się nie przygotowałam. <laughs>
Okej, czyli na tym kończymy, tak?
No, jeśli macie jakieś jeszcze pytania, to może...
No to możecie pisać w komentarzach albo do nas na stronie, możecie napisać, y, możecie na grupie, na priv, tam gdziekolwiek. Y, Ja sobie te pytania zbiorę i jeszcze możemy więcej odcinków zrobić y, o dwubiegunówce. Y, I ogólnie możecie dawać propozycje, o czym byście chcieli. Bo na przykład ja mogę opowiedzieć o borderline, z którym się zmagam, i o A D H D. Mam też zaburzenia depresyjno-lękowe. No ogólnie możecie pytać nas, o, możecie proponować jakieś tematy, o których by-, byśmy mieli opowiedzieć. I sobie tam zbierzemy te propozycje i będziemy potem myśleć, e, o czym zrobimy następny odcinek.
Mm.
E, Teraz było materiału na, na trzy odcinki wie-, pewnie, więc to się tam podzieli, a jeszcze będą później odcinki. Coś chciałaś powiedzieć?
Tak. <laughs> Chciałam powiedzieć, że ja bardziej z tematów pewnie, jeśli chodzi o mnie, to właśnie dwubiegunówka, o zaburzenia odżywiania, na przykład bulimia właśnie, bo z tym się zmagałam, i fobia społeczna, a ekstrowertyzm. <laughs> To też jest ciężka sprawa.
O no, to to.
<laughs>
O tym nawet w poście pisaliśmy naszym właśnie, ekstrawertyzm a fobia społeczna.
Tak.
W sensie to był post o fobii społecznej, ale tam też wspomniałam właśnie o ekstrawertyzmie, że to wcale nie wyklucza kogoś z fobii społecznej.
Tak.
To nie jest tak, że tylko introwertyk ma fobię społeczną. Może mieć każdy. I to jest zwłaszcza uciążliwe u osób ekstrawertycznych, nie? No bo mają potrzebę wychodzić, a jednocześnie się boją i to tak wtedy taka sprzeczność jest.
Ale to mi się zdaje, że to chyba temat na inny odcinek, więc pa pa!
No to tak.
Trzymajcie się, misiaki!
Cześć!